Połóż się na plecach. Przyciągnij kolana do klatki piersiowej. Połóż dłonie na kolanach i delikatnie pobujaj na boki. Zwracaj uwagę na rozluźnione gardło. Możesz delikatnie przysunąć kolana, odsunąć, rozszerzyć, tak żeby kość ogonowa miała kontakt z podłożem. Rozmasuj dolne plecy o ziemię. Nie zaciskaj gardła. Przeciągnij się. Wypchnij ręce ponad głowę, wypchnij pięty w sufit. Poczuj, że nogi wydłużają się od kości ogonowej do samych pięt. Kręgosłup wydłuża się od kości ogonowej do czubka głowy, do palców dłoni. I rozluźnij ramiona, rozluźnij kolana. Jeszcze na chwilkę zatrzymaj się w tej pozycji. I znowu unieś ręce do góry, wypchnij stopy do sufitu, weź głęboki wdech, rozciągnij przeponę. I znowu rozluźnij nogi, połóż dłonie na kolanach, rozluźnij dół brzucha, pachwiny. Możesz sobie układać nogi tak jak Ci wygodnie, tak jak potrzebujesz. I znowu do góry wdech, wypchnij stopy, przyciągnij się jak po dobrym śnie. Możesz nawet złapać ręce w koszyczek, wklej łopatki w matę i rozluźnij ciało. Puść luźno szczękę, język, skrzyżuj nogi. Przez lewy bok bądź przez kołyskę podnieś się do góry, wejdź do siadu skrzyżnego. Prawa noga z przodu, unieś ręce do góry, wdech. I bardzo delikatnie, nie skupiając się na tym, żeby pozycja była od razu jakaś głęboka, tylko delikatnie zacznij rozciągać przestrzeń między prawym żebrem, prawym biodrem, lewym żebrem, lewym biodrem. Rozciągnij przód ciała i na końcu zawiśnij luźno, puszczając ciężar głowy, skieruj wzrok na pępek, otwórz plecy.
Miękkie przejście między wdechem a wydechem, gardło nie zaciska się. Z wdechem unieś dłonie do góry. Rozciągnij przód ciała, podnieś mostek. Opuszczając ręce, zamień skrzyżowanie nóg. Możesz zostawić nogi na wysokości kolan, możesz też wejść do nawasany, wypchnąć nogi w pełni, pod warunkiem, że Twoje plecy czują się w tym bezpiecznie. I zmień skrzyżowanie nóg na przeciwne, palce stóp lekko do przodu. I znowu rozluźnij plecy, prawa, lewa dłoń do przodu, pępek daleko od mostka. I rozluźnij się, puść głowę. Skieruj wzrok na pępek. Znowu do góry. Wydech, mocny brzuch. Wypchnij stopy, ściągnij łopatki i krzyżując nogi przejdź do psa z głową w dół. Połóż dłonie na matę, prawa i lewa noga idą do tyłu, kolana lekko ugięte. I przejdź do pozycji dziecka, balasana. Połóż dłonie na ziemi, połóż głowę na ziemi. Rozluźnij ramiona. Oddychaj do górnych pleców. Rozluźniaj pachwiny. Klęk podparty. Dłonie pod ramionami, kolana pod biodrami. Rozluźnij stopy i zrób delikatne kółeczka ramionami. Tak jakbyście chcieli oddzielić łopatki od siebie, troszeczkę je od siebie odłączyć, odsunąć, wprowadzić ruch w ramiona, tak jakbyście chcieli wprowadzić taką maź. Rozciągnij przód ciała, złap delikatnie dół brzucha i wypychając do góry miednicę, wejdź do psa z głową w dół. Mięciutkie kolana, głowa sobie zawisa swobodnie. Podejdź stopami do dłoni. Stopa prawa, lewa. Dociśnij duże palce, zewnętrzne krawędzie. Delikatnie puść kolana w przód. Rozciągając przód ciała, zawiśnij. Zostaw nogi miękkie, poczuj, że stopy wrastają w ziemię i odpychając się od ich przodu, bardzo powolutku, delikatnie zroluj kręgosłup kręg po kręgu, głowę unosząc na samym końcu, zostawiając miękkie pachwiny kolana, rozciągnij przód ciała, unieś do góry mostek I z wydechem opuść ramiona, pozwalając, aby szyja robiła się długa. Też możesz wprowadzać delikatny ruch w łopatki, zwracając przy tym uwagę, aby gardło nie napinało się. Z kolejnym wdechem, gdy unosisz ręce do góry, puść luźno miednicę. Poczuj, że ciężar jest na stopach. Rozciągnij przód ciała i z ugięcia pachwin kolan wejdź do psa z głową w dół, połóż dłonie na matę. Stopa prawa, lewa do tyłu. Wypychasz miednicę do góry. Miękkie kolana, miękkie kostki. Pachy jakby szły do środka. Starasz się nie schodzić za głęboko żebrami. Górne plecy są lekko uniesione. Wydech, wydłużasz się od dłoni. Podnieś do góry nogę prawą. Prawe kolano i duży palec skierowane są do maty. Unieś nogę tak wysoko, jak możesz, jak potrzebujesz. Przyciągnij prawe kolano do klatki piersiowej. Przenieś prawą nogę do przodu, lewą nogę ułóż płasko. Kolano prawe jest nad piętą. Oddal barki od uszu i przenieś ręce do góry, wdech. Opuść miednicę. Kolano z przodu jest ugięte. Dociskasz stopę lewą, aktywujesz lewy pośladek. Prawe biodro idzie w tył, lewe w przód. Ramiona są rozluźnione, wyciągasz się. Jeśli nie powoduje to napięcia, możesz połączyć ręce. Odepchnij się od nogi prawej, skręć miednicę do trikonasany. Dłonie do boków. Wyobraź sobie, że kładziesz ręce na niewidzialnej wodzie. Rozluźniasz barki. Szyja się wydłuża, rozciągasz prawy bok. Uważasz na przeprost w kolanie, aby się nie pojawiał, dociśnięte stopy. Wydłużasz prawy bok ciała, sięgasz daleko dłonią i w momencie, kiedy poczujesz, że nie schodzisz już niżej, połóż prawą rękę tam, gdzie sięgniesz. Najprawdopodobniej będzie to gdzieś okolica piszczeli. Lewa ręka idzie do góry. Trikonasana, pozycja trójkąta, wyciągaj się. Wypełniaj oddechem całe ciało, pozostawiając miękkie stawy, miękkie gardło, oczy. Cofaj lekko żebra do tyłu, otwieraj lewą pachwinę do sufitu. Połóż lewą dłoń na biodrze, rozluźnij lewy bark i spójrz przed siebie, wejdź do półksiężyca. Oczywiście, jeśli nie masz dzisiaj ochoty, nie musisz wchodzić do wszystkich pozycji, możesz dłużej zostać w trójkącie. Jeśli masz ochotę wejść do Ardha Chandra Asany, wypchnij lewą piętę, oddal barki od uszu, wyciągnij się i unieś lewą dłoń do góry.
Noga, na której stoisz, jest lekko ugięta i powolutku wracasz do trikonasany. Wdech. Mostek idzie w górę, w kierunku lewej piersi. Wyciągnij lewą dłoń. Wydech. Skręć się do wojownika pierwszego. Miednica idzie równolegle do przodu maty. Rozluźnij ramiona, unieś ręce, wyciągnij się. Cofnij dół brzucha, nie pozwalaj, aby plecy się wyginały. Cofaj żebra, cofaj pępek, ruch spojenia łonowego w przód. Rozluźnione ramiona, wydłuż boki ciała. Opuść dłonie na matę, podnieś stopę lewą, przejdź do psa z głową w dół. Miękkie kolana, miękkie kostki, odepchnij się od dłoni, aktywuj całe palce. Klęk podparty, wydech. Rozciągnij przód ciała, wdech. Wydech, koci grzbiet, przenieś troszeczkę ciężar na ręce. Kieruj spojenie łonowe do czoła, a głowę puść luźno. Wdech do przodu i z wydechem pozycja dziecka. Opuść miednicę, opuść głowę, rozluźnij ramiona. Poczuj, że oddychasz do górnych pleców. Z kolejnym wdechem unieś się do góry. Rozciągnij przód ciała, wyślij miednicę poza linię kolan. Aktywne pośladki. Kierujesz miednicę w przód, mocne mięśnie brzucha, a mostek idzie w górę. Nie wchodź mocne w wygięcie w tył, tylko ciągnij mostek do góry. Przenieś ręce z tyłu głowy. Złap w koszyczek, rozszerzając łokcie, otwierając pachy, trzymając aktywne mięśnie brzucha. Wyobraź sobie, że kładziesz głowę na miękkiej chmurce. Odpuszczasz napięcie z szyi, wytrzymaj to mięśniami brzucha, może pojawić się drganie. I powolutku wróć dłońmi na matę, połóż głowę. Klęk podparty, wdech, barki od uszu. Możesz powtórzyć kilka kółeczek. Kiedy ramiona będą wyciągnięte w tył, cofasz lekko pępek do kręgosłupa, zadzierasz stopy, wchodzisz do psa z głową w dół, wypychasz miednicę, miękkie kolana, pachy lekko do środka. Podnieś do góry nogę lewą, kieruj duży palec i kolano do maty. Wyciągaj się.
Z wydechem przyciągnij udo do klatki piersiowej, przenieś stopę w miejsce lewej dłoni i wejdź do wojownika pierwszego, lewe kolano nad lewą piętą, dociśnij prawą stopę, unieś dłonie do góry, wdech. Rozluźniaj barki, chowaj lekko żebra, rozluźniaj gardło. Sięgaj do góry, ręce są wydłużone, ale nie napięte, też nie wiszą. Wpuszczasz życie w koniuszki palców, wyciągasz się, wydłużasz boki ciała i odpychając się od nogi z przodu, przechodzisz do trikonasany. Sięgasz lewą ręką daleko od biodra, rozluźnij ramiona i połóż lewą dłoń na piszczeli, pociągnij prawą rękę do sufitu. Wydłużona szyja, spokojny oddech. Możesz sobie pozwolić na wzdychanie, jeśli czujesz, że gardło za bardzo się napina. Połóż prawą rękę na biodrze, odsuń bark od ucha teraz. Teraz spójrz przed siebie, sięgnij dłonią do przodu, podnieś prawą nogę do góry, wypchnij piętę. Też uważaj na przeprost w kolanie lewym, zostaw miękkie kolano. Oddalasz prawe biodro od lewej pachwiny. Sięgasz prawą ręką do góry, pozycja półksiężyca. Powolutku wracasz do trójkąta i do wojownika pierwszego. Noga z przodu ugięta. Pies z głową w dół. Klęk podparty. Pozycja dziecka. Znowu z wdechem ręce do góry. Wypychasz miednicę, rozluźniasz ramiona. Przenieś ręce za głowę, rozluźnij barki. Ściągnij mięśnie brzucha, wypchnij miednicę, połóż miękko głowę. Balasana. Klęk podparty, przejdź do psa i do siadu.
Wyciągnij nogi prosto, wypchnij duże palce do sufitu, unieś dłonie. Poczuj, jak pięty oddalają się od bioder, rozluźnij barki, wyciągnij się i z wydechem, jakby wydłużając przód ciała do swojego takiego maksimum. Na końcu rozluźniając ramiona, puszczając szyję, opuść głowę swobodnie. Do góry wdech. Przenieś ręce za siebie. Ściągnij łopatki. Unieś mostek, wprowadź delikatny ruch w ramiona. Możesz też wprowadzić delikatny ruch w żuchwę. Zrobić taki kąsający ruch. Albo na przykład takie kółeczka na boki. Mhm. Z kolejnym wdechem znowu do góry. Wydech, wejdź do skłonu. Aktywuj tył ciała, puść luźno ramiona, puść luźno głowę. Jeszcze raz do góry wdech. Dłonie do tyłu, ściągnij łopatki, unieś mostek. Wydech. I znowu do góry. Jeśli czujesz, że nie nadążasz nad tym momentem, kiedy jest wdech, wydech, to po prostu oddychaj. Ważne, żeby gardło się nie zaciskało, żeby się nie napinać. Kiedy czujesz wydłużenie, oddychaj głęboko. Kiedy odpuszczasz napięcie, rób wydech. I z kolejnym wdechem do góry. Ok. Opuść ramiona, przesuń się tak, aby dłuższa część maty była za Twoimi plecami. Stopy na szerokość bioder, ramiona w dół. Połóż dłonie na kolanach i zaokrąglając plecy, puść całkowicie luźno głowę. Przenieś z powrotem ciężar na guzy kulszowe, pociągnij ręce do góry, poczuj, że aktywujesz mięśnie grzbietu. Podnieś do góry mostek i z wydechem znowu odpuść napięcie. Możesz złapać za kolana, puść luźno głowę, ramiona. Znowu do góry, łopatki w dół, mostek podciągasz, przechodzisz na guzy kulszowe i do tego unieś ręce. Możesz szukać takiego minimalnego wygięcia. Oczywiście to Tyle, ile czujesz, że jesteś w stanie oddychać i powolutku skręć, tak jakby zegarki dłoni do siebie, trzymając mocno aktywne mięśnie brzucha. Bardzo powolutku zroluj się do leżenia na plecach. Przeciągnij się. Wypchnij ręce do góry. Wydech, połóż dłonie na kolanach. Delikatne krążenia w jedną stronę, w drugą. Przyciągnij prawe kolano do klatki piersiowej. Rozluźnij całe ciało. Rozluźnij łokcie, rozluźnij ramiona, lewą nogę, twarz, prawą stopę. Delikatnie napieraj dłońmi na prawą rzepkę i opuść delikatnie głowę w lewo. Kilka oddechów, powolutku wróć do centrum, opuść głowę w prawą stronę. Wróć do centrum i zmień stronę teraz. Lewa noga ugięta, prawa noga prosta. Rozluźnione ramiona, rozluźniona żuchwa, miękkie ciało, miękki język. Głowa idzie w prawą stronę. Oddychasz, powolutku wracasz do centrum, głowa idzie w lewo. Mhm. Połącz podeszwy stóp, puść kolana na zewnątrz, przenieś ręce ponad głowę, połóż ręce nad czubkiem głowy. Może być też troszeczkę na boki, tak aby łopatki kontaktowały się z podłożem. Oddech do centrum ciała, poczuj, jak rozluźnia się przepona, narządy wewnętrzne, powolutku wyciągnij nogi prosto na szerokość bioder. Oddal lewą stopę, prawą od biodra i opuść ręce na ziemię. Jeśli to dla Ciebie wygodne, możesz skierować wnętrza dłoni do sufitu. Z wydechem poddaj się grawitacji. Puść całkowicie luźno nogi. Puść luźno ramiona wraz z dłońmi.
Poczuj, jak rozluźnia się skóra na twarzy, czoło robi się jasne i gładkie. Pozostaje tylko fizyczne odczucie oddechu. Odpuszczasz też myśli, plany. Powolutku połącz dłonie, rozetrzyj jedną o drugą. Takie ciepłe, roztarte dłonie połóż pod pępkiem, na dolnym brzuchu. Z wydechem odpuszczasz kontrolę. Możesz zostać w tej pozycji ile chcesz. Minutę, dwie, dziesięć, piętnaście. Kiedy poczujesz, że to wystarczające dla Ciebie, ugnij nogi w kolanach, skontaktuj stopy z podłożem, dociśnij palce, zewnętrzne krawędzie. Przenieś prawą rękę ponad głowę, możesz się przeciągnąć i odwróć się na prawy bok. Otwórz oczy i też, jak będziecie gotowi, odepchnij się lewą ręką, wyprostuj lewą nogę, leniwie wciągnij głowę na kręgosłup. Mhm. Otwórz szeroko oczy, rozciągnij się, przód ciała, bok ciała, tak jak czujesz. Możesz zrobić kółeczko klatką piersiową w jedną stronę. Mhm. Poruszać szyją. Dziękuję bardzo. Enjoy. <laughs>